Cześć, mimo że nawet jeszcze nie było premiery FIFA 21, to i tak dzisiaj zrobię tutorial, jak zrobić kartę do FIFA 21, własną kartę. To jest druga część tego tutorialu. Nagrałem z FIFA 20, ale to pod koniec, więc nie miał zbyt wielkiej popularności. No dobra, to zaczynajmy, nie mówmy tyle już. Wchodzimy najpierw w aplikację Remove Background, by usunąć tło zdjęciu. Wybieramy zdjęcie. Na przykład bierzemy zdjęcie tutaj Jamesa Rodrigueza. No i tutaj możemy kliknąć download, nie będę tego robił. I teraz wchodzimy w aplikację FUT Card Builder. Klikamy tutaj. Tutaj jest, widzicie, karta FIFA 21. Można tutaj wybrać złotą, brązową, wszystkie fajne karty. Tutaj drużynę. Można dodać swoje drużyny też. Tak jak tutaj dodałem FIFA 21, zdjęcie tutaj się dodaje na przykład z Tont Lionela Messiego. Tutaj się pisze imię, statystyki i wszystko. No i to by było na dzisiaj. Cześć i pa. Oczywiście pamiętajcie, by dać suba.